Śrubokrętem, które tutaj trzeba odgiąć te zapadki w tym lusterku.
Te boczne. Ten, ten, ten i ten.
Tą.
Ten, ten, ten i ten.
Czyli w sumie 8.
Czyli 8, no.
Ale wystarczy tylko 3.
4 po bokach.
Wystarczy 6 odpiąć i te dwie dolne jak dostaną, to już wtedy już wyjdą.
Wyjdą, wyjdzie.
Dobra, no. Poszło.
Poszło.
10. Do siebie, tak?
Może teraz jeden, tu drugi, tu trzeci właśnie. Po prostu je wyrywamy. Najlepiej chyba od dołu.
Dobra, będę trzymał to.
Najlepiej od dołu. No i wyszło teraz.
Dobra. Powiem ci, to jest łatwo to połamać. No trochę jeszcze trzeba z tym naszarpać. Do góry. Pokaż te zatrzaski, które to były. Czyli tutaj trzymało w tym miejscu, w tym miejscu, dobra.
Ten i ten. No i to takie małe jeszcze boczne. Ten.
I ten, dobra.
Łyżką było łatwiej. Najpierw ten dolny. O, wychodzi normalnie.
Czyli podkręcenie śrub już łatwo wychodzi.
Tak. No. O. O, patrz, jak przegnity uszczelka. Tu jest pierwszy, drugi, trzeci, ten cztery, nie? Te najważniejsze, tylko gdzie one mają wejść, to jest pytanie.
Najpierw te dolne.
Aha, bo to są te prowadnice, po których one wchodzą, nie? Takie szynki.
Dobra, czyli najpierw te prowadnice, potem na zatrzaski.
No i to po prostu... I teraz po prostu wcisnąć chyba.
Rozumiem.
No.
I tutaj te dwa muszą przejść i ten trzeci.
Ten tu wszedł.
Jeszcze nie, te środkowe nie będzie. A może trzeba lusterko całe przestawić?
Już chyba siedzi.
Nie, tu dobrze siedzi.
Aha, tutaj. Jeszcze zatrzask.
Tutaj, dobra. Czyli jeszcze tam jest jeden zatrzask.
Tu jeszcze był, no.
Dobra.
Siedzi. No to teraz co, obudowa?
Ja wiem. Jeszcze nie, tu nie wlazł.
Aha.
Ten nie wlazł.
Aha. Trzeba wcisnąć.
Teraz. Kliknął.
Okej.
Dobra, są na miejscu. Tutaj, tutaj.
Trzyma się.
Tutaj i tutaj. W takich teraz ciężarówkach w Mercedesach, w tych najnowszych, a zamiast lusterek są kamery na górze.
I masz w środku aparat, nie?
Tak, muszę rozświetlać.
No to też śmieszne, ale to chyba dobre jest, co?
No,
Nie, ten lusterka nie wyłamiesz, nie?
nie wiem, nie jeździłem z takim. Znaczy kwestia aerodynamiki, że jest bardziej opływowy samochód przede wszystkim.
No.
No i tu po prostu dopinasz tylko.
Masz tu 1, 2, 3.
Tak, dobra.
Tak, ja muszę tam wejść.
Muszę najść. Czekaj, czekaj, uważaj.
No.
Ten dobrze leży.
Ten jeszcze. Nie wiem, to też.
Aha, trzy mamy.
Dobra, wszedł. Siedzi.
Picze wkręcić i...
A, dobra. Jak mam ten tutaj, to jest na te dziurki. Na te kółeczka.
Aha.
Czyli tym celujesz w te kółeczka, a reszta sama wejdzie, nie?
Nowe LEDy. Na początku nie działały, teraz już działają. Po jednym dniu zaczęły działać.